Szumiała leszczyna, szumiała nad wodą i ja też szumiałam, jakżem była młodą. Szumiała leszczyna i liście rozwiała, jam przestała szumić, bom się zestarzała. Jam przestała szumić, bom się zestarzała. Nie będziesz, teściowo, u mnie miejsca miała. Pójdziesz do przytułku, bo żeś pole zdała. Pójdziesz do przytułku, bo żeś pole zdała. Pójdziesz do przytułku, będziesz się modliła za te swoje grzechy, coś je narobiła. Za te swoje grzechy, coś je narobiła. Siadł dzięcioł na dębie i kuje, i kuje. Ja się swą starością wcale nie przejmuję. Ja się swą starością wcale nie przejmuję. Pójdę do przytułku, będę se śpiewała. W przytułku są chłopy, będę podrywała. W przytułku są chłopy, będę podrywała.